Na tej lekcji dowiesz się, jakie występują rodzaje pasożytów, jak przystosowały się one do pasożytnictwa i jaki mają one wpływ na inne organizmy. Zapraszam! Zdefiniujmy sobie, czym jest pasożytnictwo. Otóż jest to zależność, w której jeden organizm, pasożyt, żyje kosztem drugiego organizmu, żywiciela. W ten sposób żywiciel jest dla pasożyta źródłem pożywienia, a dodatkowo środowiskiem życia, jeśli chodzi o pasożyty wewnętrzne. Zwykle jest tak, że pasożyt nie zabija swojego żywiciela, a tylko go osłabia. Wyróżniamy pasożyty zewnętrzne, czyli żyjące na powierzchni ciała żywiciela. Będą to na przykład kleszcze, pijawki, pchły lub wszy. Oraz pasożyty wewnętrzne, jak sama nazwa wskazuje, żyjące wewnątrz ciała żywiciela. Wymienię tu owsiki, glistę ludzką czy tasiemce. Wszystkie pasożyty musiały odpowiednio przystosować się do takiego stylu życia. W związku z tym mają one jakieś narządy czepne pozwalające utrzymać się na lub w ciele żywiciela. U pasożytów zewnętrznych będą to na przykład odnóża czepne lub przyssawki, a u pasożytów wewnętrznych spotyka się na przykład przyssawki lub haczyki. Pasożyty mają specjalnie przystosowane aparaty gębowe. Zwykle wytwarzają ogromną liczbę jaj, gdyż śmiertelność wśród ich potomstwa jest duża. I w końcu wytwarzają substancje chemiczne. U pasożytów zewnętrznych chodzi o znieczulenie żywiciela, co ma utrudnić ich wykrycie, a u pasożytów wewnętrznych chodzi o ochronę przed strawieniem i układem odpornościowym. Przyjrzyjmy się zatem wybranym pasożytom, zaczynając od pijawki lekarskiej. Jest to pierścienica. Żywi się krwią kręgowców. Jej przednia przyssawka posiada szczęki wyposażone w liczne ząbki, którymi przecina skórę żywiciela. W jej ślinie występuje hirudyna, która przeciwdziała krzepnięciu krwi. Histamina, która rozszerza naczynia krwionośne żywiciela, i substancja znieczulająca. Gardziel i przełyk są umięśnione, dzięki czemu mogą one działać jak aparat ssący. Przewód pokarmowy pijawki ma liczne uchyłki, w których gromadzi ona krew na tak zwaną czarną godzinę, dzięki czemu może bez żywiciela przeżyć nawet do dwóch lat. Na końcu ciała także znajduje się przyssawka, aby jeszcze lepiej przytwierdzić się do ciała żywiciela. Tasiemiec uzbrojony to pasożyt wewnętrzny, przyczepiający się do ścian jelita żywiciela. W tym celu posiada specjalne haczyki i przyssawki na główce. Co ciekawe, nie ma przewodu pokarmowego. Niezbędne do życia substancje pokarmowe wchłania ze światła jelita żywiciela całą powierzchnią ciała. Posiada liczne człony. Te ostatnie są wypełnione około stu tysiącami jaj.
Wesz głowowa to pasożyt zewnętrzny. Jej odnóża są krótkie, wygięte do środka i wyposażone w zakrzywione pazurki. Dzięki temu silnie przyczepia się do włosa. Poza tym posiada gryząco ssący aparat gębowy, by sprawnie pobierać krew żywiciela. Składa jaja, które silnie przytwierdza do włosów. Kleszcz to także pasożyt zewnętrzny. Posiada silnie wydłużony aparat gębowy z ząbkami, którymi przyczepia się do skóry żywiciela. Jego ciało jest grzbietobrzusznie spłaszczone, co utrudnia jego usunięcie. Na koniec porozmawiajmy jeszcze o znaczeniu pasożytów. Po pierwsze, osłabiają organizm żywiciela, przez co może on łatwiej paść ofiarą drapieżników, gorzej radzić sobie podczas polowania, czy być mniej odporny na różne czynniki środowiska. Pasożyty korzystają z substancji pokarmowych żywiciela, jak chociażby wspomniany tasiemiec, czy też na przykład mszyce żywiące się sokami roślinnymi. Pasożyty mogą zatruwać organizm żywiciela, na przykład tasiemce wydalają do światła jelita produkty przemiany materii. Co więcej, pasożyty zewnętrzne mogą przenosić różne groźne choroby, na przykład kleszcze mogą być przyczyną boreliozy czy odkleszczowego zapalenia mózgu. Nie zapominajmy też o pasożytach roślin uprawnych, które powodują straty. Buławinka czerwona to grzyb pasożytujący na trawach i zbożach, który przyczynia się do groźnych zatruć zarówno ludzi, jak i zwierząt. A ta roślina to łuskiewnik różowy, roślina pasożytnicza. Jej korzenie w postaci ssawek pobierają z drzew substancje organiczne, wodę i sole mineralne. Ciekawostka. Pasożyty mogą w pewnych sytuacjach być sprzymierzeńcami ludzi. Przykładowo Australia mierzyła się z trudną do opanowania plagą królików. Rozwiązaniem okazały się pchły, które przenosiły wirusy śmiertelne dla królików. Zapamiętaj najważniejsze. Pasożytnictwo to oddziaływanie antagonistyczne. Pasożyt żyje kosztem żywiciela, który ponosi straty. Wyróżniamy dwa rodzaje pasożytów. Zewnętrzne przebywają na powierzchni ciała żywiciela, na przykład wszy, pchły, oraz wewnętrzne żyją wewnątrz ciała żywiciela, na przykład tasiemce, owsiki, glista ludzka. Przystosowania do pasożytnictwa to między innymi występowanie narządów wczepnych i aparatów gębowych, które przebijają ciało żywiciela, pokrycie ciała chroniące przed strawieniem i reakcją układu odpornościowego żywiciela, wytwarzanie dużej ilości jaj. Pasożyty osłabiają i zatruwają organizm żywiciela. Przenoszą też groźne choroby, na przykład kleszcze przenoszą boreliozę i kleszczowe zapalenie mózgu. Pasożyty powodują również straty w rolnictwie.